Jestem cholernie dumny z tego zespołu, to jest coś, na co zapracowaliśmy wszyscy razem. Ogromnie się cieszę, że mogłem dołączyć do tego zespołu i być częścią tego zespołu. Wielka duma, radość i kłaniam się przed nimi, bo ja dołączyłem do zespołu kompletnego. Zespołu, w którym czuję się jak ryba w wodzie i cieszę się, że mogłem dołożyć tą cegiełkę.
Kawał wielkiej siatkówki pokazaliśmy tutaj obie drużyny, aczkolwiek my dzisiaj okazaliśmy się lepsi. Dla mnie to jest pierwszy puchar, pierwsza wygrana w Lidze Mistrzów, także niesamowicie się cieszę.
Nic tak nie smakuje, jak na włoskiej ziemi zwycięstwo. Nic!
Nic! Trzy razy, trzy razy pięknie, niesamowicie, coś pięknego.
Grande partita, arrivederci!